I mówi kapitański pokój. CW Lures. Albo dobry okoń, albo w ogóle dorsz, nie? Siebie mamy. To samo. To, co się tu teraz odwala, to jest w ogóle pół Meksyk, nie? Czterdziestaki biorą jak na jakimś, nie wiem, kanale żerańskim, jak jakieś dwudziestaczki, no w ogóle coś niesamowitego. Ale jest kaban, ja pierdziu. Niesamowite to jest, nie? Jeden za drugim wali tutaj. Nie no, po 4 dychy, stary, nie? Tu tylko takie biorą jak na razie.